Cześć, czołem, kluski z rosołem, widzowie. Boże, czy ty to widzisz? Chodzi właśnie o OBS Studio. Bo napiszcie w komentarzach, jak to wyłączyć, jeśli wiecie. No ale dobra. Jeśli o to chodzi, to pewnie się zastanawiacie, czemu jesteśmy w Polish Car Driving znowu. No to chodzi o to, że będziemy zdawać prawo jazdy. Możecie mnie oceniać, jak pięknie jeżdżę. Bo ja bym już chciał zdać w realu prawo jazdy, no ale nie mogę, bo trzeba tą chyba 18 przekroczyć, a mi do tego jeszcze się nie. Niestety. Chyba 18, jeśli wiecie lepiej, to napiszcie. Ja tam do końca nie wiem, ale chyba 18. Tak coś czuję. Wiem, że w PRL-u, czy przy PRL-u, czy tak, no, kiedyś nie trzeba było. A, i sorry, że tak szybko jadę. Znaczy wtedy trzeba było tak 17 lat mieć, a teraz trzeba mieć 18. No ja już bym chciał tą 18, dlatego tak naprawdę innych powodów chyba nie ma. No i dobra, ale to nie koniec świata, no ale zawsze jest Polish Car Driving, tylko że na komputerze jedynie jeszcze. Dobra, no i dzisiaj będziemy zdawać prawko jazdy. Dobra, prawko. Dobra, egzamin praktyczny. O, jak ja teorii nie lubię, wolę praktykę.
Numer B3, stanowisko czwarte.
Dobra, to ja. Zaczynamy! Jak to wygląda?
Proszę sprawdzić działanie świateł awaryjnych. Proszę przygotować pojazd do jazdy. Proszę włączyć światła.
Dobrze, dobrze, czekaj.
Proszę ruszyć i zatrzymać się w polu na końcu toru.
Dobra.
Ocencie mnie, jak to zdaję w komentarzach. I za mój trud dajcie łapkę w górę i subskrypcję, ok?
Proszę wycofać do pola na początku toru.
Subskrypcję i łapkę w górę. To by się bardzo dla mnie przydało. Motywuje to mnie do robienia więcej fajnych produkcji. I zapraszam do kupna moich koszuleczek na Robloxie. Fajne są. Możecie je znaleźć na moim linku. Koszulki gamingowego Toma chyba są, ale nie wiem, czy da się szukać tam w innych. Dobra. Wzorce.
Dobrze, idziemy.
Idziemy na górkę.
Proszę ruszyć w miejscu i zatrzymać się na górze.
Ale ja nie lubię tej górki. Zawsze mnie ona trochę denerwuje. No i?
Dobrze. Teraz proszę wyjechać na ulicę.
Dobra.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w prawo. Na rondzie proszę skręcić w prawo.
Dobra. Jedziemy do dopuszczalnej prędkości, bo tyle maks możemy maksymalnie. Nikogo z nami nie ma w pojeździe, właśnie lecimy. A jeśli wy już byliście na zdawaniu prawa jazdy, to napiszcie w komentarzach. Mi to jeszcze daleko do zdania prawa jazdy.
Na rondzie proszę skręcić w prawo.
Znaczy, umiem już jeździć autem. Oficjalnie mogę powiedzieć, że umiem wszystko tam. Wiem sprzęgło, wszystko tam. Jak to działa, automat też wiem, jak działa. Ogólnie wiem. I naprawdę chciałbym już móc zdać to prawo jazdy, no ale nie mogę, nie mogę. No, głupie to przygosy. Chociaż, nie no dobre, jak się patrzę na psychikę moich kolegów, co by robili za
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w prawo.
No właśnie, ciekawe, co by tam robili za blokiem. Pewnie jakieś drifty czy coś. A, pewnie by się popisywali.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
I jak, widzowie, dobrze mi idzie czy nie? Bo oficjalnie umiem jeździć autem osobowym, ale no nie mogę jeździć. Prawa jazdy nie mam. Zdać prawa jazdy nie mogę, bo przepisy zabraniają. Bo nie mam osiemnastki skończonej.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w prawo.
Ale w takim razie, jak no niby psychika zła u nas troszkę w tym wieku, no to czemu by tak nie zrobić co miesiąc jakichś badań lekarskich na psychikę czy coś? Chociaż chyba to i tak też nie zadziała. Znaczy psycholog. O, 40. Ła, to co tu się dzieje? Jakiś RP jest?
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę pojechać prosto.
Ale ja nie lubię tego licznika w ogóle. Liczniku. Czekaj, to było skrzyżowanie, tak? To już mogę 50 jechać, bo było ograniczenie do 40. Dobra, tu w lewo pewnie. Co nie? No nie. Ale, znaczy nie wiem, czy nie.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
No tak. O, policja. Dobra, powrót na serwer już. Takie CB radio. O Boże!
Tu mogę 90? Nie będę cisnąć za wiele. Wow, to nas tu pchama nawet mi się nadało.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę pojechać prosto.
Dobra, skrzyżowanie to wszystko się kasuje. O, w Domasłowicach można ukraść auto, ale ja nie chcę kraść na razie auto.
Na rondzie proszę pojechać prosto.
Kiedyś to jeszcze zrobimy. Zjechać drugim zjazdem, a nie pojechać prosto. Kto tu podkładał dźwięk? Ja nie wiem.
Proszę zaparkować w zatoce za przejazdem kolejowym.
A mogę tyłem? Mogę tyłem? No nie, no ja raczej zaparkuję przodem. Boże święty, co tak nie chcą puszczać nauki jazdy.
Proszę wyjechać z zatoki i jechać dalej prosto.
Dobra, włączam się do ruchu tak naprawdę. Sprawdzam, czy nikt nie jedzie. Mam zrobić pierwszeństwo, nikt nie jedzie. Dobra, jadę.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
Dobra, w lewo, skręcać. Chyba to zrobię.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
Przejazd kolejowy. Ciekawe, czy tak specjalnie to zrobili, że zamknięty jest, czy nie. Czy tylko tak się przypadkiem trafiło. Dobra, zgasły światła. Wszystko dobrze, można tam jechać. No i co trąbisz tam? Ci nie będę pomagać, jak jadę nauką jazdy.
No, teraz w lewo.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
A tu migacze daję, żeby nie było czasem, że nie włączyłeś migacza, nie zdałeś i proszę bardzo.
Na rondzie proszę pojechać prosto.
Ustąp pierwszeństwa, nikogo nie ma. Prosto, migacz. O, moja Skoda tam stoi.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
Znaczy nie moja w prawdziwym życiu, tylko wiecie.
Nie było idealnie, ale zaliczam ten egzamin.
Jest! Dobra. Odbiór prawa jazdy.
Numer D2.
B.
Stanowisko ósme.
Jak tam? Haha! Jest! Zdaliśmy prawo jazdy, widzowie. Ej, zdałem prawo jazdy i nagrywałem zdawanie na ity. Jak tam wynik? Świetny! Wow, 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 wow. Pozytywny. To świetnie, zdałem prawo jazdy nagrane. Bankowy to. Na początek jak założyłem te konto, to Roblox mi to banował, tą nazwę. Jak nie było tego konta na Robloxie, to nie było. A to czekaj, to czekaj, wyłączę nagrywanie, zapiszę i to czekaj. To czekaj. Nagrać to RP i gdzie to? Dobra, to ja się z wami żegnam, widzowie, było fajnie. Pa! Nie mogę się doczekać tego RP, będzie pewnie nagrywane, a jak nie będzie, to przepraszam. Pa!